No cześć, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek. Dzisiaj mam paczuszkę od Zadrapanych. Są to zdrapeczki, które wygrałam poprzez challenge właśnie z tym kanałem. Zawartość w paczce powinna wynosić 50 zł, jeżeli chodzi o zdrapki. I tak na wstępie chciałabym <laughs> powiedzieć, że jest mi strasznie smutno, że Zadrapani przegrali ten challenge, ponieważ ja ich namówiłam na tą głupotę, żeby wydać 250 zł na paczkę, no i mi trochę głupio. I przyznam się Wam szczerze, że wygrałam takim, no, fartem, ponieważ nawet sobie zakupiłam zdrapkę na kolejny odcinek, ponieważ w tym decydującym odcinku miałam 5 zł, zainwestowałam w neonowe 7, ale jak dowiedziałam się, że Zadrapani przegrali, to pozwoliłam sobie od razu zdrapać tą zdrapeczkę, ponieważ no, stawianie odcinka ze zdrapką za 5 zł tak już poza challenge'em to nie był dobry pomysł, no i zdrapka okazała się pusta, <laughs> więc po prostu wygrałam o jedną jedną zdrapeczkę. No więc jest mi, no niby powinnam się cieszyć, no ale tak nie do końca, ponieważ darzę wielką sympatią kanał Zadrapani, Klaudię i Adasia. I więc pomyślałam sobie, że będzie sprawiedliwie, jak zdrapię te zdrapeczki dzisiaj i połową wygranej kwoty podzielę się z nimi, więc tak zrobię. Dlatego musicie trzymać kciuki, żeby właśnie w tej oto paczuszce były zdrapki wygrane i żeby się posypały pieniążki, żeby mogła im przelać <laughs> spoko hajs. No oczywiście, jeżeli wygram złotówkę, no to też prześlę im te 50 groszy, no. Słowo się rzekło, no ale mam nadzieję, że chociaż nie będzie takiego czarnego scenariusza. Dobra, pozwolę sobie... Oj, trochę mi się urwało nie tak jak trzeba. Dobra, wyciągnę wszystko z tej paczuszki już poza kamerą. Dobra, mamy tutaj taki coś. O, jeszcze dostałam smycz z lotto i coś jeszcze, co mi spadło. Oj, co to jest? Jakieś serduszko. O, mogę to zrobić z tego drapak. To jest spoko myśl. Już reszta jest pusta. No więc dobra, mam tutaj zdrapeczki za... O, jakie w ogóle gadżety z lotto, kurde, u mnie to w ogóle taka bida w tych kolekturach, nawet tych takich pospolitych drapaków nie mają, a tutaj proszę, dostałam smyczkę, będzie na klucze. Tutaj mam, podejrzewam, że to są takie magnesiki na lodówkę, żeby sobie przypiąć taki notesik, spoko sprawa, aż w 3 egzemplarzach, naprawdę dzięki, dzięki kochani, przyda się. A tutaj mamy właśnie takie serduszko z napisem jesteś wyjątkowa. <laughs> Bardzo mi miło.
użyję tego jako drapak. A tutaj mam jeszcze Milka, w sumie nie wiem, co to za smak, chyba jakiś karmelowy, więc dziękuję Wam zadrapani za takie szczodre dary, jesteście naprawdę kochani. I zdrapeczki mamy tutaj, ale zajmiemy się nimi na koniec i sobie zrobię takie losowanie, nie będę zdradzać, co mamy dzisiaj na odcinku. I mamy oczywiście jeszcze kartę łóżka. Tak pokażę mniej więcej, jak ona się prezentuje. I ją przeczytam. Niunia, serdecznie gratulujemy Ci wygranej w naszym challenge'u. Składamy w Twoje ręce te oto zdrapki, pokładając wszelką nadzieję, że w to, że wygrasz w nich duży hajs i się z nami podzielisz. No, <laughs> jakby zadrapani przeczuli, o co chodzi. A tak naprawdę do dzieła. Obyś wydrapała jak najwięcej, kochanie nasze. Życzymy Ci tego z całego serduszka, Twoi na zawsze zadrapani. No, mega uroczo. No i tym bardziej jest mi jeszcze głupio, że wygrałam ten challenge. No mówię, powinnam się teoretycznie cieszyć, no ale w praktyce, no nie, no chyba bym wolała, żeby zadrapani wygrali, więc dlatego dzisiaj dzielimy się hajsem. Dzielimy się hajsem, trzymajcie kciuki, żebym wydrapała tutaj jak najwięcej. Chyba nawet tak spojrzę. No nie, nawet nie mam zdrapek za 2 zł. Dobra, więc najbardziej czarny scenariusz jest taki, że wygram 5 zł, więc 2,50 dla zadrapanych już będzie ich stać na jakieś tam najtańsze lody czy piwo. <clears throat> Dobra, pierwsza zdrapeczka, pudełko czekoladek. Sprawdźmy. O, jak sobie fajnie radzi. Pierwsza gra tiramisu i serce. Gra druga muszla i kakao. Fajny drapak. Mięta i precel. Więc gra trzecia przegrana. Gra czwarta mięta i kokos. Gra piąta precel i muszla. Gra szósta nugat i serce. Póki co niestety nic. Tutaj mamy tak kokos i migdał. Gra ósma to mleczna z tiramisu i ostatnia szansa na cokolwiek to mleczna i kakao, więc niestety zdrapeczka jest przegrana. No ale jeszcze mamy ich trochę w zanadrzu. Nie no, naprawdę kozak, <laughs> drapak. O, moja nieszczęśliwa mega pensja. Jeżeli chodzi o zadrapanych, to bardzo lubię tą zdrapkę. Mam nadzieję, że coś tutaj się uda sensownego wydrapać. Wygrywające liczby to 3, 45, 1, 15. Nie, naprawdę, kozi zdrapak. Dziękuję Wam jeszcze raz za drapani. No dobra, wygrywające liczby to 3, 45, 1, 15 i 44, więc jedziemy z tym tematem. Mamy 46, 21. <laughs> No lotto, popisz się. Popisz się, mamy 47, 4, 13. Nie mamy.
31, nie mamy nic zaczynającego się na 3, 12, to też nie to. M, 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 33, 26. O, mamy 44. Ok, jest pierwsza wygrana. Już razem z zadrapanymi. Mamy, <clears throat> przepraszam, mamy pierwszy hajs. O, coś zachrypłam. A tak szczerze myślałam, że mnie zdrapeczka chce trollować, ale jednak, ale jednak. 2,40 nie mamy, 27 też nie, 5 też nie, mamy 15. Szóstki nie mamy, ale coś się może jeszcze zsumuje, bardzo bym prosiła, 17 nie ma. Ach, ten apetyt rośnie w miarę jedzenia, zamiast powiedzieć, że fajnie, że coś w ogóle wygrywa, to jeszcze, jeszcze, więcej, więcej. No też obok, 38 nie mamy. I mega pensja po raz pierwszy, a po 44 mamy dyszkę. No ale okej, jest to nasza pierwsza wygrana. Literki kontrolne nam to potwierdzają. C, C, C. No dobra, jak dla mnie naprawdę spoko. Okej. To teraz coś mniejszego może sobie wylosujemy. O, neonowe 7. No dobra, to szukamy siódemeczki bądź diamentu. Dobra, okej. Jedziemy. Mamy czwórkę, szóstkę, dziewiątkę, trójkę, piątkę, 2. O, czerwone 7, no proszę, jejku. Jezu, dawno nie widziałam. Dawno nie widziałam. 7, tfu, 8. No, czerwona siódemka to dla mnie jest taki <laughs> biały, czerwony kruk. Czwórki nie mamy i ostatnia szansa to 9. I co będzie pod siódemeczką? 5 zł, więc mamy już dyszkę. No świetnie. Dobra, poszukam sobie tych wszystkich pierdół po zakończeniu odcinka. Teraz może coś też mniejszego. Ekstra pensja. Ok. Wygrywające liczby to tak. 7, oby szczęśliwe. 4, no też może być szczęśliwe. 9 i 29. No to szukamy. O, zaczynamy naprawdę świetnie. Ekstra pensja po raz pierwszy. 14, 11, 31, 24. Na razie nic. 35 za wysoko. 6 blisko. O, serio. 8 zaczyna się. 2 nie mamy. Oraz 32 też nie mamy.
Zdrapencja pusta. Okej. O, tylko mi 3 zdrapki już zostały, to może weźmiemy coś za dychu. Lucky. Lucky, lucky. No okej. W bonusie mamy cytrynę. Niestety nie ma podkowy, ale jeszcze nic nie jest przesądzone. Mamy tak, 39, 29, 32, 26 oraz 5. Ok. A co mamy tutaj? Mamy 47, za wysoko. 37 też nie mamy. Szóstki, blisko. Dwa dwunastki nie mamy. Jedenastki też nie. Kolejna liczba 40. Nie ma blisko. 25 też blisko. No, jak ja to lubię. Trójki nie mamy. 34 też nie. 21 też nie mamy. 35 nie ma. 38 też blisko. 27 nope. 43 nope. 41 też nie to. No i. 42, 13, 17, 24 oraz 45. Więc niestety ta zdrapeczka jest przegrana. M, M, E. No, szkoda. Ale mamy jeszcze dwie zdrapeczki, od których wszystko zależy. O, kocham zdrapki. Nawet całkiem szczęśliwa jak dla mnie zdrapeczka. Mamy tak, 27, 25, 7 oraz 23. A my mamy tak, 29, 22. Ech, mówiłam, że ta zdrapeczka jest dla mnie szczęśliwa. 24, 12, 1, 13, żeby potem nie było, to jest 1, to jest 1, żeby potem się nie okazało, że to jest 7. A ja to wywaliłam. 30, 31, 33, 14, I ostatni rządek. 21 nie posiadamy. 19 też nie. 27. O, jest, proszę bardzo. Już zaczęłam powoli wątpić, a jednak, no, fajnie. 6 i 3. A pod 27 mamy piątala. No okej. No jak dla mnie spoko. Zdrapeczka wygrana. I ostatnia nasza nadzieja dzisiaj to góra kasy. Jedziemy. Wygrywające liczby to 27, 7, 34, 42 oraz 29. Więc jedziemy, więc szukamy. Mamy tak, 43, blisko. 11 nie mamy. 28, 39, 4, 26, 16, 8, no jak na razie wszystko krąży. 18, 47, 12, 5, 33, 31, 46, 13, 15, 6, 40 równe, nie mamy, oraz 25, więc tutaj mi też to wszystko wygląda na pustaczka. No, literki kontrolne B nam to potwierdzają. No szkoda, kurczę, bo no, jeżeli chodzi o wynik, to jest w sumie całkiem nieźle, ponieważ jest 25 zł, to jest połowa wkładu, jest ok. Tylko problem w tym, że myślałam, że troszeczkę więcej, kurczę, zarobimy, no bo no przeleję zadrapanym te 12,5 złotego, może sobie kupią jedną zdrapkę za 10 zł i pomnożą ten wynik, mam nadzieję. No, wynik całkiem akceptowalny, połowa, no ale liczyłam na to, że będę mogła podzielić się zadrapanymi o wiele większą kasą, no ale to może będzie w niedalekiej przyszłości. Póki co bardzo dziękuję zadrapanym za udział w tym <laughs> challenge'u. No i dzięki, jesteście naprawdę wielkimi ludźmi i mam nadzieję, że Wam się będzie nie tylko na YouTubie, ale też w zdrapkach powodzić. Ja tam jestem zadowolona. No ten wynik taki troszeczkę, ale no mówię, mam nadzieję, że Za dychę kupicie sobie jakąś tam zdrapkę, czy tam, nie wiem, 2 razy za 5, raz za 2 złote i coś fajnego wygracie. Może 500 zł w 500 od ręki? Jest to możliwe. Ale no tak to się wszystko dzisiaj prezentuje. 25 zł. Tutaj były pustaczki, te 3 zdrapeczki wygrywały. No dobra, więc to chyba na tyle. Zostawiam Was z takim przyjemnym widokiem. Jeszcze raz polecam Wam kanał Zadrapani. Zajrzyjcie do niego, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie widzieliście. I pozostawcie tam subskrypcję u nich, lajka i tak dalej, bo naprawdę, naprawdę warto. Jeszcze raz dzięki. Okej, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki. No i do zobaczenia niebawem. Cześć!